Siema! Co to był za rok? Dla mnie 2023 był najciekawszym kolarskim rokiem, odkąd pamiętam. Ogarnąłem swoją wagę do końca, wyznaczyłem cele, z których nie zrealizowałem tylko jednego. Zapraszam do podsumowania 2023 roku. Materiał jest podzielony na dwie części: podsumowanie wśród producentów i osprzętu oraz podsumowanie tego roku dla mnie. Zanim jednak przejdziemy do meritum, zapraszam do lajków i subskrypcji mojego kanału. Wbrew pozorom to serio pomaga w mobilizacji samego siebie do dalszej pracy nad nim. Przechodzimy do pierwszej części, czyli rok 2023 wśród producentów i sprzedawców. Jeśli mówimy o rynku rowerów, chyba możemy śmiało powiedzieć, że mijający rok to był taki trochę powrót do normalności, a nawet przegięcia w drugą stronę. Wiele sklepów było niesamowicie zatowarowanych na ten sezon, a tu się okazało, że popyt wraca do czasów przedwirusowych. Od późnej wiosny można było zauważyć pierwsze spadki cen sprzedaży, nie tylko rowerów, ale również osprzętu. To, co jeszcze się ciekawego wydarzyło, to to, że sprzedawcy rowerowi są coraz częściej dostępni również na OLX-ie. Czyżby w ten sposób omijali ceny sugerowane, próbując negocjować z klientami? Ogólnie ten rok był powrotem do walki o klienta. Ten mógł już swobodnie przebierać w modelach i rozmawiać o zniżkach bądź rabatach. No i wiele sklepów było na to nieprzygotowanych. A wiadomo, ten kto się nie rozwija, ten się cofa. Poprzedni dyrektor generalny Krossa, Filip Wojciechowski, w wywiadzie dla Business Insider wskazywał, że według ich prognoz rynek rowerów w 2023 skurczy się o 25%. Konsekwencją tego były zwolnienia we wszystkich spółkach Krossa i takie przygotowanie na nadchodzący huragan okazało się słuszne, bo gość miał rację, choć sam nie doczekał się końca obecnego sezonu, bo zastąpił go były prezes i właściciel Zbigniew Sosnowski. W ogóle w Crossie często w pandemii prezesi się zmieniali, chyba ze dwa razy. Koniec końców rynek w Polsce kurczy się o 30%, a produkcja spada chyba o połowę, przynajmniej za pierwsze 3 kwartały. To, czego nie mogłem do końca ogarnąć swoim umysłem, to ceny. Niby ceny wyjściowe były wysokie, dyskonty się zdarzały, tak jak mówiłem, więc powinno być super, ale nie do końca rozumiem, dlaczego za ten sam model rowerów w Czechach czy w Niemczech trzeba było płacić mniej. Często było tak, że jeśli chciałeś kupić rower na przykład przez internet, warto było spojrzeć na oferty z zagranicy. Chyba faktycznie jesteśmy bardzo bogatym społeczeństwem i wstaliśmy z tych kolan. Rok 2023 był rokiem nowości osprzętowych z 12 biegami z tyłu. Shimano pokazuje 105 di2, czyli w końcu doczekaliśmy się odpowiedzi na Rivala eTap od Srama. Tak jak Ultegra i Dura Ace, grupa jest 12-biegowa i chyba tyle podobieństw do wyższych grup. Z wyglądu przypomina raczej te z poprzedniej generacji Di2. Przednia przerzutka wygląda moim zdaniem 1 do 1 jak wyglądała stara Ultegra. No ale jest taniej, więc szkoda by oczekiwać prędkości i jakości Tego samego, co jest w nowych Ultegrach czy Dura-Ace'ach. Ale to nie była jedyna nowość. Mamy również mechaniczną 105 2x12, nowe GRX 1x12 i muszę przyznać, że jestem fanem tej nowej grupy. Mamy również nową mechaniczną 105 2x12, nowe GRX 1x12 i 2x12 i muszę przyznać, że jestem fanem tej nowej i starej grupy GRX. Nie ma lepszego napędu dla gravela, a i do szosy Endurance też bym się nie bał zakładać tych GRX-ów. Klamkomanetki Shimano GRX są moim zdaniem niesamowicie wygodne i są na drugim miejscu, zaraz za nowymi Ultegrami i Dura-Ace'ami. SRAM też nie próżnował. Pokazał m.in. nowego Force'a, który w sumie jest trochę lżejszym Rivalem. Ponoć zbyt dużych zmian skorzystania w stosunku do Rivala nie ma. Wygląda bardzo dobrze, niczego sobie, ale oba blaty w korbie są na stałe połączone z pająkiem, co oznacza, że wymiana blatów jest droga i to mocno, bo jeszcze do tego dochodzi wymiana często gęsto miernika mocy. Ale chodzą słuchy, że SRAM ponoć daje spore rabaty, jeśli odeślesz poprzednio tą zajechaną część napędu. Czy to prawda? Nie wiem. I to też nie był koniec nowości od SRAMa. Możemy również kupić nowego Apexa AXS 1x12. Fajne, odważnie i ciekawe. To, czego najbardziej żałuję, to to, że SRAM nie próbuje zrobić bardziej ergonomicznych klamkomanetek. Zrobił w miarę porządne w Rivalu i teraz ładuje dokładnie ten sam kształt w Forcie i Apexie. Klamki z Rivala są wygodne, ale do Ultegry czy Dura Ace'a lub GRX-a to im daleko. A jeśli chodzi o nowości rowerowe, to i tych mieliśmy w tym roku sporo. Nie wiem, czy zauważyliście, ale w szosach następuje powrót do rowerów uniwersalnych. Po latach wmawiania wszystkim, że tylko aero się liczy i skupianiu się na produkcji wyścigowych rowerów aero, wszyscy producenci zaczęli wdrażać usprawnienia i pakiety aero do swoich wyścigowych modeli, tworząc tak zwane all-roundery następnej generacji. Ridley Falcon, Bianchi Specialissima, która w malowaniu gradientowym jest chyba najładniejszą szosą na rynku i nie mogę przestać o niej myśleć, Canyon Ultimate, Pinarello F, Tarmac SL8. Żaden z tych rowerów, o których przed chwilą powiedziałem, nie jest modelem Pure Oreo i wywodzi się z kategorii wyścigowych, ale dzięki optymalizacji aero powoduje to, że te rowery są niesamowicie uniwersalne. A w gravelach za to producenci uciekają od tej uniwersalności, tworząc jasny podział na szybkie wyścigowe gravele i gravele wygodne wyprawowe. Przykłady? Nowy Grail i Grizzle, nowy Impulso, Arcadex, Pinarello Granger i Pinarello Grevil. Doczekaliśmy się momentu, kiedy szosy znów wracają do uniwersalności, a gravele od niej uciekają. Z ciekawszych informacji z tego roku możemy jeszcze wspomnieć o tym, że Kross zaczyna produkować karbonowe ramy gravelowe w Przasnyszu. Canyon w końcu ogarnął sztycowy problem z Aeroadem, stosując inne mocowanie sztycy. Campagnolo przedstawiło Super Recorda. No, w tym roku było tego sporo i jeśli miałbym wybrać jedną nowość, która robi na mnie największe wrażenie, to moim zdaniem jest to Bianchi Specialissima. Szczególnie w malowaniu zaproponowanym w wersji Pro i RC. To, że Włosi mają w DNA zapisaną umiejętność budowania pięknych rzeczy, to chyba wszyscy wiedzieliśmy od dawna. Wystarczy spojrzeć na Pinarello, czy Alfy Romeo, Ferrari, czy nie wiem na co jeszcze. Dla mnie nawet Carbonara u nich jest dziełem sztuki. Ale przy Bianchi Specialissimie nowej generacji podnieśli poprzeczkę tak wysoko, że wydaje mi się, że już nic piękniejszego nie powstanie. Przynajmniej jeśli chodzi o rowery. A jeśli chodzi o moje podsumowanie, to 2022 rok był rokiem niezwykle ważnym dla mnie. Kupiłem swoją pierwszą karbonową szosę. Zacząłem poświęcać więcej czasu rozwojowi tego kanału. W lecie poniosłem porażkę w Górach Świętokrzyskich. Dałem ciała, ale ta porażka zmotywowała mnie bardziej niż cokolwiek. A propos dawania ciała. Tego było za dużo, więc podjąłem też decyzję, że czas się w końcu wziąć za dietę. Rok 2023 był dla mnie naturalną kontynuacją tych wyborów. Miałem 5 celów. Celi. Muszę sprawdzić, jak to się pisze. Pierwszy, dalej zjeżdżać z wagą. Drugi, częściej jeździć po Górach Świętokrzyskich i je wymasterować do granic możliwości. Trzeci, regularnie pojawiać się na ustawkach. Czwarty, ogarnąć pierwszy wyjazd rowerowy w prawdziwe góry za granicę. I piąty, zdobyć przechybę. Cały ten 2023 rok kręcił się wokół wyjazdu w Alpy. Zgodnie z zasadą, że jak kochać to księcia, a jak kraść to miliony, wyznaczyłem sobie bardzo ambitny cel. Wiedziałem, że przy wadze z 2022 roku, czyli 90 chyba 3 kg, nie dam rady tego ogarnąć. Więc chudłem dalej, aż w końcu pozbyłem się chyba na dzisiaj to jest jakieś 20 kg i jest zdecydowanie lepiej. Choć mogłoby być jeszcze lepiej. Teraz muszę przestawić w swojej głowie dźwignię o nazwie Utrzymaj to, ewentualnie ostatnia docinka ostatnich 3 kg. I wtedy dopiero utrzymanie. Z jednej strony jest super, bo po prostu po ludzku jest fajnie kupić kilka rozmiarów mniejsze koszule, spodnie i szczerze ten dodatkowy wydatek jest dla mnie czymś wyjątkowym i nie widzę z tym problemu. Z drugiej strony mam ciągłe wrażenie, że jak zjem choć jeszcze jednego batonika, to znów wrócę do punktu wyjścia. I wiem, że to jest takie trochę dziwne myślenie i zjedzenie jednego batona raczej nie spowoduje tego, że znowu przytyję 20 kg, ale batona czekoladowego w sumie nie zjadłem już od ponad roku, a w ciągu ostatnich 2 lat piłem alkohol może ze 4 razy, z czego ostatni raz w styczniu 2023 roku. Więc strach przed efektem jojo jest i wjechał na psychę mocno. Zresztą do tej pory codziennie się ważę i jest to część mojego porannego rytuału, choć tego nie uważam za coś złego, szczerze powiedziawszy. Waga to jest jedna rzecz. Drugą były góry. Świętokrzyskie mnie pokonało w 2022, Więc trzeba było tam wracać tak często, jak się tylko da, aby trenować, trenować i jeszcze raz trenować. No i wraz ze spadkiem wagi i jeszcze większą ilością ćwiczeń, wyniki same przychodziły. Znaczy w sumie one same nie przychodziły, tylko były konsekwencją tych dwóch rzeczy. Solidny zimowy trening na trenażerze, dieta i czas na podjeździe pod Święty Krzyż malał. Spójrzcie, segment od bramy do bramy, czerwiec 2022 rok, 10 minut 28 sekund. Pierwszy podjazd, który mnie zniszczył i miałem dość absolutnie wszystkiego. Rok potem, praktycznie równo rok potem, 4 minuty mniej. Średnia moc z 6 minut, mniej niż 220 watów, więc pewnie teraz spokojnie dołożyłbym jeszcze ze 40 wat albo jeszcze więcej. Muszę tam wrócić na wiosnę i znowu tam pocisnąć, bo czuję, że mogę jeszcze ten wynik poprawić. Ale czy 6 minut to mało? Pewnie dla wielu z Was nie. Wielu z Was osiągnęłoby lepsze wyniki, ale w końcu nie porównuję się z Wami, tylko porównuję się z samym sobą. A dla mnie jest progres, więc jest zdecydowanie lepiej. Choć może być jeszcze lepiej i do tego trzeba dążyć. Ale wiem też, że jeśli chcesz jechać w Alpy, to same Góry Świętokrzyskie nie wystarczą. Jak masz robo na pełny etat i mieszkasz w Warszawie, to po prostu nie da się tam często jeździć. Stąd pomysł na ustawki. Od marca albo kwietnia zacząłem się pojawiać na ustawkach warszawskich we wtorki i czwartki. Wtorek rajd, super ciekawe doświadczenie, ale czwartkowe tarczyn rajdy to była okazja do jazdy z super pozytywnymi wariatami, dającymi z siebie absolutnie maksimum. Poznałem wielu pozytywnie zakręconych ludzi, wiele razy się styrałem i odkryłem znaczenie jazdy w interwałach. No i przechyba. Wiedziałem, że ustawki mogą mi podnieść moje FTP, ale Góry Świętokrzyskie nie zastąpią długich 10 i więcej kilometrowych podjazdów, stąd pomysł właśnie na przechybę. Nie samą mocą człowiek żyje, doświadczenie również trzeba zbierać. Bałem się, że Święty Krzyż jest na tyle krótkim podjazdem, że nie jest porównywalny w żaden sposób i miałem rację. Dwa razy miałem już nawet jakiś pokój zarezerwowany w Starym Sączu, ale za każdym razem pogoda wszystko komplikowała i w końcu nie pojechałem. Więc ciągle był ten cień obawy, że sobie nie poradzę we Włoszech. I jak to zwykle bywa, jest taka chwila zwątpienia, kiedy na 2 tygodnie przed wyjazdem przewracasz się na zakręcie i obijasz biodro. Bolało. Przez tydzień raczej nie mogłem chodzić, ale po 10 dniach było już znacznie lepiej. Ogromne ilości wszelkiego rodzaju plastrów przyspieszających gojenie, altacetów i opuchlizna zaczęła schodzić. Choć ból w pachwinie podczas chodzenia był spory, to okazało się, że po wpięciu do bloków ból znikał. No chyba że przekraczałem 550 watów, ale na prawie 20-kilometrowych podjazdach wydawało mi się, że mi to nie grozi. Więc pojechałem. I nie żałuję, bo przeżyłem kolarską przygodę swojego życia. Passo Stelvio, szczególnie od strony Prato, jest majestatycznym, pięknym i najbardziej widowiskowym podjazdem, jaki w życiu widziałem, Choć szczerze trzeba przyznać, nie widziałem zbyt wiele. Ale to nawet nie chodzi o sam podjazd, to jest najpiękniejszy obiekt naturalny, jaki widziałem w swoim piwniczniakowym życiu. Jest długi, ciągnący się w nieskończoność i mam dziwne wrażenie, że bardziej wyniszcza psychicznie niż fizycznie. Ale dla takich widoków, no po prostu warto było tam pojechać. W ogóle południowy Tyrol robi na mnie niesamowite wrażenie. Polecam każdemu. Stelvio, Kaunertal, Val Martello, Ofenpass. Wszystko jest piękniusie, choć trudne. Szczególnie Stelvio i Kaunertal. Ale na Stelvio czuć ducha kolarstwa, zarówno od strony Prato, jak i Bormio. Można spotkać wielu prosów i amatorów na pięknych taczkach, muzealnych eksponatach, elektrykach, rolkach, deskorolkach, a byli nawet tacy, co wbiegali. Na Stelvio wjeżdża się i wchodzi dosłownie na wszystkim. Trzeba przyznać, że powrót z Alp był ciężki. Zarówno psychicznie, bo widoki były kosmiczne, Mazowsze niestety płaskie jak stół, i fizycznie, bo nie do końca wyleczone ciało dało sobie znać po tygodniu wykańczających jazd. Przez tydzień było praktycznie zero sportu, bolało mnie absolutnie wszystko od pasa w dół. No i co dalej? Po tygodniu wróciłem do treningów, ustawki dalej wjeżdżały, bo ludzie, z którymi się tam widziałem, byli naprawdę super zakręceni i niesamowicie pozytywnie nastawieni do jazdy. I tam serio można było poczuć limit swojej mocy, ale czasem właśnie tego człowiek potrzebuje po 8 godzinach pracy. Jazdy na wariackich średnich i wyciśnięcia z siebie wszystkiego, co się da, żebyście się też nie bali tam przychodzić. Jest kilka grup i nie każdy musi jechać do odcinki. Od powrotu z Alp ani razu nie byłem w Górach Świętokrzyskich. Przez pierwszy miesiąc byłem zbyt spompowany, aby w ogóle myśleć o jakichkolwiek górach. Potem jak już byłem spakowany i już nawet jechałem, siedziałem w samochodzie, czekałem na ziomeczka, aż zejdzie z rowerem, to dostałem telefon od żony, że wężyk pod umywalką w łazience nam pękł. I zaczęło zalewać całe mieszkanie, więc los robił wszystko, abym tam nie pojechał. A kurczę, chciałem wypróbować tą nową trasę z Bike Show, która ma prawie 2000 metrów wzniosу. Od października powrót na Zwifta i szczerze to jest pierwszy sezon chomikowania, który mi się podoba. Bardzo dużo treningów w ramach planu treningowego i tylko na weekendy dodaję sobie Alpe du Zwift lub Innsbruck. I muszę przyznać, że październik na trenerze był bardzo trudny. Ale w końcu złapałem swój rytm. W Alpe du Zwift byłem w stanie zejść już poniżej 60 minut, a rok temu było to coś powyżej 100 minut, więc wzrost formy jest spory, nawet jesienią. Tak jak powiedziałem, forma rośnie, więc jest dobrze. Dokładne dane za ten rok zobaczycie gdzieś obok mnie. Czy to dużo, czy mało, tak jak mówiłem, dla wielu z Was wszystkie moje przebiegi to będzie 2 miesiące jazdy, ale dla mnie najważniejsze jest to, że 2023 był progresem w stosunku do poprzedniego roku. A jakie mam plany na 2024? No, plany na 2024 były ambitne. Chciałem pojechać w Dolomity, ale wszystko wskazuje na to, że to się nie wydarzy.
Będzie wyjazd fajny, ale nie Włochy i nie Kalpę. Ktoś mi kiedyś powiedział, że jak masz tylko jeden wyjazd rowerowy w roku, to szkoda go marnować właśnie na Kalpę. Do tego ustaweczki będą gdzieś grane, może jakieś dłuższe jazdy, jak na przykład Warszawa-Łódź albo Warszawa-Lublin, ale najpewniej skupię się na polskich górach. Szczególnie, że po głowie cały czas mi chodzi ta Przehyba, Przełęcz Karkonoska czy nawet Passo di Salmopol. Coś będę musiał wybrać i pokombinować, ale w góry, oczywiście poza Świętokrzyskimi, w końcu muszę pojechać. Zresztą, jak to mawiał słynny grecki filozof, sensem jazdy są podjazdy. A jak tam wasze podsumowanie 2023 roku? Jakie macie plany na nadchodzący rok? Czekam na wasze komentarze, jak zwykle zachęcam do lajków i subskrypcji. Do zobaczenia na ścieżce w nowym roku. Cześć! A i jeszcze jedno. Chciałem podziękować wszystkim firmom, które w jakikolwiek sposób zdecydowały się pomóc mi w budowie tego kanału. Począwszy od Hammerheada, który udostępnił mi Karoo 2 do testów, poprzez BikeRS, który udostępnił mi moim zdaniem jedne z najlepszych opon, na jakich w życiu jeździłem, czyli Tufo Comtura Prima. Wielkie podziękowania dla sklepu rowertour.com, którzy zdecydowali się udostępnić mi Continentale i Schwalbe do testowania. Continentale już widzieliście, Schwalbe obiecuję, że będą. Podziękowania też kieruję w stronę Garmina, który udostępnił mi Garmina 840 wersji Solar do testów. No i nie mogę zapomnieć również o sklepie Trezado, który udostępnił mi IG Sport do testowania. Bardzo dziękuję za to. Wszystkim firmom, które zdecydowały się wesprzeć mój niewielki, bo no trzeba to jasno sobie powiedzieć, mam mniej niż 4,5 tysiąca subskrypcji, więc jestem bardzo niewielkim kanałem i wszystkim firmom, które zdecydowały się pomóc mi w rozwoju tego kanału, bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że w przyszłym roku również pojawią się jakieś fajne testy i fajne produkty. Dajcie znać, jakie produkty byście chcieli też zobaczyć. Postaram się odezwać do tych firm, być może będą zainteresowani współpracą ze mną. Do zobaczenia na ścieżce. Cześć!